Dzień dobry, dzień dobry, wiewióreczki i bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Ja jestem Smarti, a przed wami to najlepsza taktyka, czyli Skybase. Ale tym razem Epic Games postanowił nas zaskoczyć turniejem społeczności od benjyfishy. No i właśnie na tym turnieju postarał się dotrzeć do finałów, wykonując tylko i wyłącznie Skybase. Ja wiem, że wy Skybase'y kochacie. Zostaw jakąś łapkę w górę na starcie, co? O, no to jedziemy, zaczynamy w takim razie nasz pierwszy turniej od dawien dawna. Bardzo dawno nie grałem turnieju. A ile mam gierek? Kurde, nie wiem, ile gierek mi zostało. Gdzie ta informacja jest? Gdzie tu się wszystko pozmieniało? 10 gierek mam, ueluju, no to na lajcie się dostaje. O, ale tu już widzę spocuch jest jeden. Zoba, zoba, zoba. O fuj! O, ale to czuć na kilometr od niego. Ja się odsunę, bo jeszcze przejdzie. O, idź ode mnie, palcem bym cię nie dotknął, fuj! Już mi humor zepsuł, jak zaba, zaba, co robi, zaba, zaba. Normalne to jest? No i oczywiście klasycznie lecimy na tartaczek. No bo tam najwięcej materiałów. Mam nadzieję tylko, że nikt inny tam nie poleci, bo szczerze mówiąc chciałbym uniknąć strzelania się do momentu, w którym zacznę budować skybase. Jeszcze przed chwilą do Kepcia dzwoniłem, się pytałem, ej, a na rękach są poduchy czy nie ma? Bo ja dawno nie grałem. Powiedz mi, czy są. I Kepcio mówi, że nie ma. I ja trochę się przestraszyłem w tym momencie. Uluju, ale blisko strefę mamy, no tak średnio bym powiedział. Ale okej, tutaj i tak musimy się zacząć budować nieco później. Dlaczego? Ponieważ mamy tylko 1500 matsów do zebrania. To nawet historii wam nie opowiem, jak zwykle to bywa, no bo tak szybko te matsy zbierzemy. Ła! Ty knucie ty! No co jest? Co on taki spocony? Cham prostak bandyta! No to pierwszą gierkę mamy już z głowy. Skąd on się wziął tu w ogóle? Moi drodzy, a jeszcze pamiętajcie szybciutko, że 10 tysięcy V-dolców jest do zgarnięcia. Jeżeli chcesz taki potężny pakiet dla siebie, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę. No i oczywiście użyj mojego kodu SMARTI w sklepie. Będzie sprawdzone, także nie oszukiwać. Zapraszam serdecznie, zapisujcie się. Jakie tu spoceńce grałem na tym turnieju. Ja myślałem, że to for fun będzie turniej. Knuty najgorsze, no. No i lecą tu, zobacz, że tu osób leci. Po co tu lecicie? Dobra, idę gdzie indziej. <gasps> Jaka skrzyneczka piękna! I pistol fioletowy, no oczywiście, <laughs> no oczywiście, że tak. Co innego mogło wypaść, no. Kurde, knuty wszędzie atakują cały czas. I będzie mnie podjeżdżał teraz. Cham, prostak bandyta. No nie da się tu grać, tacy spoceńcy tu są sami. O. O, ja już maców nie mam, amunicji nie mam. Knut z daleka jeszcze tam jakiś strzela. Chamie ty. Ty, mam typka. Ja Dziabnięty. Oj, leży pan, do widzenia! Nareszcie już jakiś bambik trafił. Myślałem, że tu sami spoceńce są na tym turnieju. Dobra, maców troszeczkę mamy, ale zdecydowanie potrzeba jeszcze uzupełnić kamień. No i przydałaby się jakaś bandażownica, bo co prawda mamy 3 apteczki, ale to może zdecydowanie nie wystarczyć. Typek, no nie wierzę. Jeszcze drugi. Do bana jest ta gra, no skąd oni się biorą? Nagle 50 osób, jak tu strefa się zamyka, zaraz jeszcze trzeci leci. Idźcie do siebie. Nie wiem, ja tu punkty za miejsce cały czas dostaję, ale tu już czwarta motorówka przejeżdża. Fajnie, fajnie, stoi w strefie i patrzy się na mnie, co ja robię. Daj mi spokój, no skąd wy się tu bierzecie wszyscy? <laughs> Chodź tu, chodź tu na chwilę, chodź tu, wyciągnę cię. O ty knucie. Dobra, jakimś cudem dotarłem do drugiej strefy, ale nie wiedziałem, że ten turniej będzie tak spocony, że będę musiał siedzieć praktycznie 2 minuty w strefie. No dramat! Punkty się sypią ostro, ale ja nie mam full matsów, żeby zacząć budować skybase. Dobra, jak się ta strefa zamknie, to już muszę budować, bo inaczej wszyscy po prostu będą go widzieć. A tu ziomek jest, tu się zaboksował ziomek, nie wierzę. Dlaczego? Jakim cudem? Tam chłop jest w ogóle, no nie! Ja nawet shotguna nie mam, żeby go wyjaśnić na blisko w razie czego. No chłop tu siedzi. Oby gdzieś daleko była ta strefa, dobra. Ja tu poczekam, on tam edytował coś. Idę tu się w krzaku schowam. I mnie tylko kapelusz nie zdradził. No i idzie tu, ja nie mam nawet, nie mam shotguna nawet. Idź w drugą stronę, idź w drugą stronę, no. Dobra, poszedł sobie. Uff. Jeszcze jeden ziomek tu jest, nie wierzę. Skąd oni się biorą wszyscy? Ja nie mam pytań, naprawdę. Ten turniej jest ultra spocony. Solo cash cupy są łatwiejsze niż ten turniej. Czemu oni ośmiogwiazdkowy hotel tam postawili w 3 sekundy? Dalej, panowie, bo strefa idzie, muszę skybase zacząć budować, no. Dobra, mam full matsa, nie dojechał mi jeszcze żaden spoceniec, także nie jest najgorzej. Może nareszcie jakieś mniej spocone lobby dostałem. Okej, perfekcyjna strefa, słuchajcie, perfekcyjna strefa w tym momencie. Właśnie to jest ten czas, to jest ten czas, wygrywamy teraz Skybase'em na bank. No lepsza okazja może się nie nadarzyć. Ja jeszcze tylko chwilę poczekam, bo tu się okazuje, że w strefach siedzi około 20 osób teraz. I czekają, aż wszyscy wyjdą ze strefy i dopiero oni dołączają. I tak robi 20 osób. No normalne to jest, powiedzcie. Gdzie te czasy Fortnite'a, gdzie ja rampy nie potrafiłem dobrze postawić? A daszków to się używało tylko po to, żeby kumpla zablokować. Dramat. Dobra, budujemy, budujemy, żeby tylko nikogo nie było. No błagam, no! To musi się udać. Dobra, dobra, spokojnie, bo się trochę za bardzo podpaliłem. Nie no, muszę iść, bo strefa, no.
Znacie to uczucie, gdy jest zwyczajnie za cicho?
Ty knucie, chamie, niszczycielu dobrej zabawy, ty! Wiecie, jaki skin dzisiaj wszedł do sklepu, nie? Byście się zastanawiali, dlaczego mam dwa famasy, to to już jest mój czwarty albo piąty, który mi wydropił na tej miejscówce. No, sprawdźmy, co tu będzie w tej skrzyneczce. Uuu, już za miła odmiana. Dobra, jeszcze tylko trochę metalu. I zaopatrzenie mam naprawdę ładne. Jest wszystko picobello magnifique. Teraz tylko, żeby mnie nikt nie zauważył. Dobra, jestem już całkiem wysoko i miałem dwa jump pady, ale postanowiłem jednego zużyć, ponieważ tam są jakieś spoceńce, ultra spoceńce, które kutabandzą i to strasznie kutabandzą. I trochę się że za chwilę mi to wszystko rozwalą. No a gdyby się to miało tak stać, to sobie wskoczę po prostu na jump pada i tyle, no. Jakim cudem do mnie jeszcze nikt nie strzelił? Czemu oni z tych boksów nie wychodzą jeszcze? Przecież dawno czas, godzina wybiła, no. Panowie, do strefy, do strefy, nie patrzcie na mnie tu. Tak, tak myślałem, że się czai na mnie. Skurkobaniec, widzieliście? Cham, prostak bandyta, no. Widzieliście, co za cham? Dobra, ja se tu wracam. Ty bydlaku najgorszy, ty. Chamie, ty najgorszy. To fajny padowiec. To ładny laser teraz, co? Za 130 tak o. Ja nawet chłopa nie widziałem. Nie wiem, skąd on strzelił. Dobra, teraz zaczniemy budować skybase odrobinkę szybciej, ryzykując, że nie starczy nam maców gdzieś tam w ostatnich strefach. No ale przynajmniej będzie szansa, że nas po prostu nie zauważą tak szybko. Dobra, lecimy. Nie najgorzej to wyszło teraz. Okej, żeby tylko żaden spoceniec w strefie nie czekał. Bo tak robią te knuty. Ale ciśniemy, ciśniemy, dobra, robimy to, słuchajcie, robimy to, teraz musi to wyjść. Okej, skończyło mi się drewno. Nie mam już drewna, nie mam już drewna. Super zabawa, po prostu super zabawa. Wymyślić na turnieju sobie skybase, no po prostu to czubek jestem, czubek i tyle, no. Dobra, przynajmniej widzę już granice strefy, słuchajcie, i mamy maksymalną wysokość, chociaż prawie spadłem, se kostkę skręciłem. O, jeny, zaczyna się, zaczyna się. Już ręce całe mokre, już ręce całe spocone, klasycznie, klasycznie jak na Skybase'ie, słuchajcie. Lecę i oszczędzam maksymalnie macy. Mam nadzieję po prostu, że następne strefy zaczną mi siadać, bo inaczej nie ma szans na wykonanie tego Skybase'a. Po prostu 1500 maców to za mało, żeby wykonać skuteczny Skybase. No ale jak na razie nie jest najgorzej, jak sami widzicie. No już metal, już metal, już mam tylko 400-500 metalu. Okej, moi drodzy, jesteśmy. Pod nami spoceńce, pod nami przeciwnicy. Ja wiem, że punktów niewiele. Ja wiem, ale uwierzcie mi, to jest ultra, ultra trudne. Po pierwsze, żeby w ogóle się tymi macami wyfarmić, o właśnie. A po drugie, żeby nikt nas po prostu nie zauważył. Bo jak sami widzicie, no knuty patrzą w niebo, polują, siedzą w krzakach. Nie mam pojęcia, co oni robią, ale są w każdym razie tutaj ultra spoceni. Ci to się chyba nawet teamowali. Teraz udają, że się strzelają niby. Albo nie udają. Ostatnia próba, ostatnie podejście na Skybase'a. Ja muszę stąd uciekać, bo tam leciało 25 tysięcy spoceńców oczywiście na tartak. Ja nie wiem, czy ta miejscówka stała się najbardziej popularna teraz? No i chłop tam jest, no nie wierzę. Dziabnę go czy nie dziabnę? Stój w miejscu, stój rzecz. Chłop, co skacze, co się rusza. Podjechać to ja go nie podjadę. No muszę się w krzaku skutabandzić, no. Chłop chyba prawa do posesji tam wykupił, no bo nie rusza się stamtąd w ogóle. No idźżeż do strefy już. No oczywiście. Hotel siedmiogwiazdkowy. No zejdź na dół, no. Ja żadnego leczenia nie mam.
No nie wierzę, no zginął od takiego typa, no. Co on się budować nie potrafi nawet. Ale 20 ryb już miał ze sobą, jakimś cudem. Knucie ty najgorszy, aż żebyś se kostkę skręcił.
Morał tej historii jest krótki i niektórym znany. Nie życz knucie drugiemu źle, bo se sam kostkę skręcisz.
Ham, prostak bandyta. 50 rybek w ekwipunku, no. Moi drodzy, było ultra ciężko. I tak naprawdę Skybase udał się tylko i wyłącznie raz i to jeszcze nie tak w pełni. I już nawet nie chodzi o to, że tylko 1500 maców mogę mieć ze sobą, co i tak stanowczo utrudnia sprawę. Problem polega na tym, że ludzie po prostu kutabandzą do ostatniego w strefie. Raz spotkałem typka, który siedział w dwóch strefach. W dwóch strefach. I tylko jadł ryby. Skąd to wiem? Bo robiłem dokładnie tak samo. Tylko po to, żeby dotrwać do tej finalnej strefy i spróbować zrobić Skybase. No poziom był znacznie wyższy, niż się spodziewałem. I faktycznie tu spoceni gracze grali. No w każdym razie mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze, a na dzisiaj pozostało mi się tylko pożegnać. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na razie, cześć! Moi mili, moi drodzy, jeszcze tylko szybkie przypomnienie, że już w tę niedzielę startujemy z drugim tygodniem turnieju Predator Solo Cup. A czym jest Predator Solo Cup? No to oczywiście turniej solo w Fortnite'a. Do wygrania są przekozackie nagrody, takie jak na przykład ten monitor gamingowy. A więc zapraszam w niedzielę o godzinie 11. Do zobaczenia!